Wietnam ma już dość ambicji Chin na Morzu Południowochińskim, zwłaszcza teraz, gdy Pekin ponownie sprowokował Hanoi ruchem, który cię nie zaskoczy. Ale Chiny ryzykują wiele w tej najnowszej rundzie wielkiej gry w jednym z najbardziej napiętych regionów świata. Nienawidzi, kiedy inne kraje mają odwagę mu się przeciwstawić, a Wietnam udowodnił to już nie raz. Ale co naprawdę napędza ten konflikt o wysoką stawkę i jak daleko Chiny są skłonne pójść ze swoim szczęściem? Od kiedy Chiny przejęły Wyspy Paracelskie w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym czwartym roku, ich starcia z Wietnamem o terytorium Morza Południowochińskiego tylko się zaostrzyły. Oba kraje nadal walczą o skały, mielizny, a nawet morskie granice Wietnamu. A punkty zapalne, takie jak Spratly, stanowią symbole nieustającej dążności Chin do dominacji. Wraz ze wzrostem potęgi Chin rosła również ich zuchwałość, pogłębiając rafy, budując twierdze na odległych wyspach i demonstrując swoją siłę wobec handlu innych narodów. Ale agresje Chin nie kończą się na Wietnamie. Zwiększyło również presję na Filipiny. Od przejęcia rafy Scarborough w dwa tysiące dwunastym roku, roku Chiny lekceważą prawo międzynarodowe, roszcząc sobie prawa do wód należących do wyłącznej strefy ekonomicznej Filipin. Efekt? Więcej niebezpiecznych spotkań między filipińskimi a chińskimi statkami, w tym niedawne starcie z ósmego października, gdy chiński statek Straży Przybrzeżnej ostrzelał statek Biura Rybołówstwa Filipin blisko spornej rafy. Jednak Chiny mogą uznać Wietnam za znacznie trudniejszego rywala do odparcia, zwłaszcza teraz, gdy posuwają się dalej, odnawiając stare roszczenia do Zatoki Tonkińskiej, co gwarantuje zdecydowaną reakcję ze strony Hanoi. Chiny kiedyś rościły sobie prawo do całej Zatoki Tonkińskiej na podstawie oryginalnej mapy z jedenastoma liniami, narysowanej przed przejęciem władzy przez Komunistyczną Partię Chin. Mao później zrezygnował z tego roszczenia, ale wydaje się, że Chiny mogą chcieć rozpocząć proces ponownego dochodzenia do niego. Rzecznik Ministerstwa Spraw Zagranicznych Wang Wenbin stwierdził, że to jest legalne i zgodne z prawem prawo Chin do określenia linii podstawowej morza terytorialnego w Zatoce Tonkińskiej. Odpowiedź Wietnamu była nieco inna. Ministerstwo Spraw Zagranicznych wydało oświadczenie w tej sprawie. Wietnam uważa, że kraje przybrzeżne muszą przestrzegać Konwencji Narodów Zjednoczonych o prawie morza podczas ustalania linii bazowej terytorium używanej do obliczania szerokości wód terytorialnych, aby zapewnić, że nie wpłynie to na prawnie chronione prawa i interesy innych krajów, w tym na wolność nawigacji i wolność przejazdu przez cieśniny używane do międzynarodowych działań morskich zgodnie z Konwencją Narodów Zjednoczonych o prawie morza. Chiny i Wietnam wydawały się ustalić swoją morską linię demarkacyjną na mocy porozumienia z roku dwa tysiące. Chociaż najnowsza mapa nie ingeruje w ustaloną granicę, Hanoi wie, że słowo ustalone jest pisane na wodzie, jeśli chodzi o Pekin. Jedynie obawa przed odwetem powstrzyma Chiny przed rozszerzaniem najnowszych roszczeń w przyszłości. Na szczęście dla Wietnamu podjął więcej niż kilka kroków, aby przestraszyć Chiny, zarówno w przeszłości, jak i teraz. Wietnam zaczyna odstraszać Chiny, nawiązując lepsze relacje ze swoim dawnym wrogiem, Stany Zjednoczone Ameryki.
Od dwa tysiące dwudziestego roku Wietnam uczestniczy w ramach Quad Plus. Znacząco zwiększył również powiązania gospodarcze z Stany Zjednoczone Ameryki, a dwustronny handel wzrósł ponad czterokrotnie. Z trzydziestu miliardów w dwa tysiące trzynastym roku do stu trzydziestu dziewięciu miliardów w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku. W tym roku prezydent Biden złożył historyczną wizytę państwową w Hanoi. Z tej okazji oba narody ogłosiły, że podnoszą swoje dwustronne relacje do poziomu kompleksowego partnerstwa strategicznego. To nie jest sojusz. Wietnam ma długotrwałą politykę, aby unikać takich komplikacji. Jednak jego zwrot ku orbicie Stany Zjednoczone Ameryki jest oczywisty. Wietnam był niechętny do nawiązania pełnoprawnych więzi bezpieczeństwa, ale wydaje się nieuniknione, że realia geopolityczne zwiększą współpracę obronną. Zacieśnienie głębszych więzi gospodarczych ze Stanami Zjednoczonymi daje mu zachętę do pomocy Wietnamowi w jego sporach z Chinami. Wietnam zabiega o ulokowanie na swoim terytorium większej liczby fabryk amerykańskich przedsiębiorstw, co jest korzystne dla obu stron. Dla Stany Zjednoczone Ameryki przeniesienie łańcuchów dostaw do Wietnamu jest istotne, by zmniejszyć wpływ Chin na amerykańską gospodarkę. Im więcej Wietnam gości ważnych części produkcyjnych łańcucha dostaw dla amerykańskiej i globalnej gospodarki, tym większe znaczenie ma jego spokój dla reszty świata, co oznacza większe zainteresowanie obroną go przed próbami ekspansji Chin. Ale Wietnam nie szuka tylko głębszych partnerstw z supermocarstwem po drugiej stronie Pacyfiku. Wietnam nawiązał też kompleksowe strategiczne partnerstwo z Japonią, podnosząc ich dwustronne relacje, co ogłoszono w listopadzie dwa tysiące dwudziestym trzecim roku. W tym samym miesiącu Wietnam i Indonezja wzmocniły swoją współpracę w dziedzinie obrony. Oba kraje zadeklarowały ścisłą współpracę na wszystkich poziomach między marynarkami wojennymi, strażami przybrzeżnymi, przemysłem obronnym, metodami szkoleniowymi i badaniami strategicznymi. W sierpniu dwa tysiące dwudziestego czwartego roku Wietnam zacieśnił współpracę militarną z Filipinami, zwłaszcza w kwestiach morskich, zobowiązując się do pokojowego rozwiązywania wszelkich sporów. Oba kraje spierają się o wyspy na Morzu Południowochińskim, lecz wiedzą, że muszą zjednoczyć się przeciw znacznie potężniejszemu wspólnemu wrogowi. Wietnam nawiązał również głębsze więzi z Indiami, które również mają interes w zapobieganiu ekspansji Chin w regionie. W listopadzie dwa tysiące dwudziestym czwartym roku Wietnam i Indie przeprowadziły dwustronne ćwiczenia wojskowe. Celem ćwiczenia V I N B A C S z dwa tysiące dwudziestego czwartego roku roku było zwiększenie wspólnej zdolności wojskowej Wietnamu i Bangladeszu w kontyngentach medycznych i inżynieryjnych w ramach szerszej operacji pokojowej Organizacja Narodów Zjednoczonych. Ćwiczenie, choć niewielkie, pokazało wspólne zainteresowania obu krajów. Wietnam jest geograficznie ważną częścią strategii Indii zwaną Naszyjnik z diamentów, mającą na celu przeciwdziałanie tak zwanemu sznurowi pereł Chin na Oceanie Indyjskim. Wietnam i Indie nie miały tak silnych relacji gospodarczych, jakby sobie tego życzyły, ale ostatnio wykazują gotowość do zmiany tej sytuacji.
W lipcu premier Wietnamu Pham Minh Chinh zaproponował dwudziestomiliardowy cel handlu dwustronnego między oboma krajami. Wietnam i Indie podpisały również porozumienia o zwiększonej współpracy w dziedzinie lotnictwa, logistyki, farmaceutyków i odnawialnej energii. Na forum, gdzie podpisano porozumienia, odbył się też pierwszy bezpośredni lot z Da Nang do Ahmedabad, symbolizujący nadzieję na lepszą łączność. Wietnam systematycznie buduje koalicję, aby zrównoważyć wpływy Chin, jednak utrzymuje zaciętą samodzielność. Obserwując agresję Chin w regionie, w tym wobec Filipin, sojusznika traktatowego Stanów Zjednoczonych, Wietnam jest zdeterminowany do wzmocnienia własnej obrony, nie stając się przy tym zbytnio zależnym od jakiejkolwiek obcej potęgi. Pomoc Stany Zjednoczone Ameryki jest kluczowa, ale Wietnam dąży do samodzielnej siły i przygotowania na własnych zasadach. Wietnam historycznie był bardziej skłonny do kwestionowania roszczeń Chin w tym obszarze, mimo ryzyka eskalacji. Filipiny, podobnie jak Chiny, posiadają własne posterunki na wyspach Spratly. Chiny zajmują trzy największe plaże na Spratly, Mischief, Subi i Fiery Cross Reefs, ale Wietnam zajmuje pięć z pozostałych siedmiu największych plaż, w tym Bark, Canada Reef, czwartą pod względem wielkości. Satelitarne zdjęcia z inicjatywy Azjatyckiej Przejrzystości Morskiej Centrum Strategicznych i Międzynarodowych Badań ujawniły, że Wietnam wybudował sześćset dziewięćdziesiąt dwa akrów ziemi na dziesięciu cechach na Spratly między listopadem dwa tysiące dwudziestego trzeciego a czerwcem dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Tempo było wyższe niż czterysta cztery akry między styczniem a listopadem dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku i trzysta czterdzieści dwa akry w całym dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Wietnam stworzył dwa tysiące trzysta sześćdziesiąt akrów ziemi na Morzu Południowochińskim, co stanowi cztery tysiące sześćset pięćdziesiąt akrów, a zrobił to w krótkim czasie. W dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku roku Wietnam stworzył jedynie trzysta dwadzieścia dziewięć akrów. Na przykład rafa Canada Bark Wietnamu ma teraz cztery tysiące trzysta osiemnaście metrów długości. Wystarczy to Wietnamowi do zbudowania pasa startowego dla wojskowych samolotów, podobnych do tych na umocnionych chińskich wyspach. Niektóre z tych wysp mają nowe okopy i umocnienia przybrzeżne. Część z nich miała także tymczasowe lądowiska dla helikopterów. Zaskakująco, Chiny niewiele zrobiły, aby sprzeciwić się rosnącej obecności Wietnamu na Morzu Południowochińskim. Chiny znacznie zaostrzyły śruby wokół Filipin, ale unikały tego w stosunku do Wietnamu. Chociaż możliwe, że Chiny unikały poruszania problemów z Wietnamem, ponieważ nie chcą tworzyć problemów z wieloma krajami jednocześnie i unikać zbliżenia ich do bliższej koalicji, Zack Cooper i Gregory Poling, piszący dla War on the Rocks, nie uważają tego za prawdopodobne wyjaśnienie. Przecież Chiny pod rządami Xi Jinpinga poruszały kwestie terytorialne z wieloma krajami na więcej niż jednym froncie jednocześnie, od wysp Senkaku na południu Japonii po odległe Himalaje, które były świadkami starć z Indiami. Chiny za rządów Xi są znacznie bardziej asertywne. Zamiast tego prawdopodobniejszą odpowiedzią na pytanie, dlaczego Chiny nie rywalizują z Wietnamem, jest przekonanie, że ten konkretny rywal jest trudniejszy do zastraszenia. Według Coopera i Polinga chińscy urzędnicy prywatnie wierzą, że Filipiny ostatecznie przystąpią na żądania Chin.
Prezydentura Rodrigo Duterte od dwa tysiące szesnastego do dwa tysiące dwudziestego drugiego roku wzmocniła to przekonanie. Duterte często próbował nawiązać bliższe relacje z Chinami w próbie stania się bardziej niezależnym od Stanów Zjednoczonych, pomimo sporu o Morze Południowochińskie. Ten pomysł okazał się błędny i dał Pekinowi wrażenie, że może robić co chce kosztem Filipin. Wietnam z kolei wielokrotnie udowodnił, że jest gotowy kwestionować ruchy Chin. Przecież zaakceptował bitwę w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym czwartym i tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym ósmym roku. Wietnam mógł przegrać te starcia, ale udowodnił swoją gotowość do narzucenia kosztów agresywnej Chinom. Czasami wygrywał, gdy sytuacja stawała się gorąca. Chiny doskonale wiedzą, na co stać Wietnam na podstawie nieszczęsnej wojny granicznej z tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego dziewiątego roku, roku, gdzie Ludowa Armia Wyzwolenia wypadła słabo w starciu z doświadczonymi w boju wojskami wietnamskimi. Wyższe echa Chiny wiedzą, na co stać Wietnam. Dwaj najwyżsi wojskowi oficerowie Pekinu, generałowie Shang Youxia i Lu Zhenli z Centralnej Komisji Wojskowej, są wyjątkami, ponieważ w przeciwieństwie do większości swoich rówieśników mają doświadczenie bojowe. Są weteranami wojny granicznej, więc wiedzą, na co stać wojska wietnamskie. Mając to na uwadze, prawdopodobnie zalecali ostrożność w obchodzeniu się z Wietnamem. Wietnam ma trzecią na świecie największą liczbę całkowitej liczby personelu wojskowego, w tym rezerw z pięcioma punktami osiem pięć zero milionów członków. Oznacza to, że pięćdziesiąt sześć przecinek dziewięć na tysiąc osób w Wietnamie to członkowie sił zbrojnych tego kraju. Pod względem aktywnego personelu Wietnam jest na dziewiątym miejscu na świecie, z sześciuset tysiącami. Chociaż aktywna armia jest znacznie mniejsza niż chińska, Wietnam udowodnił, że jest zdolną siłą bojową i nie boi się stawić czoła Chinom. Chińscy przywódcy pamiętają czasy wojny granicznej. pierwszego maja dwa tysiące czternastego roku, roku Chiny wysłały platformę wiertniczą Haiyang Shiyu dziewięćset osiemdziesiąt jeden i trzy statki serwisowe na południe od wyspy Hainan. Statek, który przewodniczący China National Offshore Oil Corporation wcześniej nazwał strategiczną bronią, przemieścił się w pobliże wyspy Triton na Paracelach. Chiny i Wietnam roszczą sobie prawa do tych wód, ale Chiny dosłownie przekroczyły granice. Platforma wiertnicza podjęła próbę badań wiertniczych na dwóch blokach węglowodorów, do których Wietnam rościł sobie prawa, lecz ich nie rozwijał. Lokalizacja to sto dwadzieścia mil morskich na wschód od wyspy Lai Son w Wietnamie i sto osiemdziesiąt mil na południe od Hainanu, co czyniło to miejsce gorącym punktem na teoretycznych granicach ekonomicznych obu narodów według Konwencji Narodów Zjednoczonych o prawie morza. Platforma wiertnicza znajdowała się po wietnamskiej stronie linii demarkacyjnej między oboma krajami. Pamiętając wydarzenia sprzed dwóch lat na Scarborough Shoal, Wietnam szybko potwierdził swoje prawa do tego obszaru. Wietnamska Straż Przybrzeżna i nadzór nad zasobami rybnymi natychmiast wysłały statki, aby przechwycić chińską platformę wiertniczą i uniemożliwić jej badania w tym obszarze. trzeciego maja wietnamskie statki próbowały zakłócić pracę platformy wiertniczej. Chiny wysłały więcej statków, w tym ze Straży Przybrzeżnej, cywilne statki rybackie i prawdopodobnie z marynarki wojennej Armii Ludowej Wyzwolenia, aby szybko wesprzeć platformę.
Chiny umieściły swoje statki w ochronnych pierścieniach, co już wcześniej robiły w sporach z Wietnamem na morzu. Doszło do kolizji między chińskimi a wietnamskimi statkami, a obie strony obwiniały się wzajemnie. siódmego maja Hanoi podało, że w rejonie jest sześćdziesiąt chińskich statków i kilkadziesiąt samolotów, a Wietnam zwiększył liczbę swoich statków do dwudziestu dziewięciu. Wietnamczycy błyskawicznie naprawili uszkodzone statki, odsyłając je ponownie do boju. W samym Wietnamie duże protesty przeciwko działaniom Chin miały miejsce na zewnątrz ambasady w Hanoi. Demonstracje przerodziły się w pełnoprawne zamieszki trzynastego maja, kiedy wandale uszkodzili zagraniczne fabryki, które według nich były własnością chińską. Co najmniej dwieście osób aresztowano za przemoc i chaos. Pekin ostro zareagował i oskarżył Hanoi o podżeganie do przemocy. Chiński rząd wydał nawet ostrzeżenia dla podróżujących. Sytuacja na morzu zaczęła się od tego momentu eskalować. Chiny oskarżyły Wietnam o rozmieszczenie sześćdziesięciu statków, podczas gdy Wietnam twierdzi, że Chiny rozmieściły sto trzydzieści. Chińskie statki przewyższały wietnamskie, ale Wietnam nadal sprzeciwiał się wydobyciu ropy przez Chiny na spornym obszarze, pomimo zatonięcia wietnamskiego kutra rybackiego po kolizji. Pojawiły się nawet plotki o mobilizacji wojsk chińskich w regionach przygranicznych. Ale dwudziestego siódmego maja Chiny nagle zakończyły impas, odciągając platformę wiertniczą na północny wschód od wyspy Triton. Oficjalnie powodem było rozpoczęcie drugiej rundy poszukiwań ropy i gazu. W czerwcu wysokiej rangi chiński urzędnik odwiedził Hanoi, co zbiegło się z wycofaniem niektórych chińskich statków Straży Przybrzeżnej i wycofaniem sprzętu wiertniczego platformy. piętnastego lipca platforma wycofała się z obszaru miesiąc przed terminem. Próba zastraszenia Wietnamu i wyparcia go z tych wód nie powiodła się. Było to jedno z największych porażek Pekinu w sporze o Morze Południowochińskie. Starcia z Wietnamem w dwa tysiące dziewiętnastym i dwa tysiące dwudziestym trzecim roku nadal dowodzą, że Wietnam jest gotów stawić czoła próbom przymusu ze strony Chin. Dzięki współpracy z zagranicznymi partnerami, którzy także chcą powstrzymać ekspansję Chin na Morze Południowochińskie, Wietnam dąży do wzmocnienia swojej pozycji w kwestionowaniu roszczeń Chin w przyszłości. Zrozumiale Chiny nie chcą powtarzać tych doświadczeń. Chiny również nie chcą ryzykować stworzenia bardziej trwałej koalicji w regionie, czego próbuje dokonać Wietnam. Dlatego Chiny ostatnio próbowały nawiązać dobre relacje z Wietnamem. W grudzień dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku, trzy miesiące po wizycie Bidena, Chiny próbowały wzmocnić relacje dwustronne z Wietnamem. Oba kraje podpisały szesnastostronicową wspólną deklarację i trzydzieści sześć dokumentów o współpracy podczas własnej wizyty państwowej i w Hanoi w tym miesiącu. Umowy obejmowały priorytety infrastrukturalne, takie jak wspólne budowanie nowego mostu przez Czerwoną Rzekę. Po ukończeniu połączy on prowincję Yunnan w Chinach z Lao Cai w Wietnamie. Oba kraje zamierzają również stworzyć interoperacyjne linie kolejowe, łączące południowe Chiny z wietnamskim portem Haiphong. Zawarto porozumienia dotyczące komunikacji, memorandum o rozwoju zielonych technologii oraz zobowiązano się do stworzenia nowej strefy ekonomicznej ułatwiającej handel i inwestycje między krajami.
Zaskakująco pojawiły się także uzgodnienia dotąd bezpieczeństwa, między innymi porozumienie o stworzeniu gorącej linii między wietnamskim Ministerstwem Rolnictwa a chińską Strażą Przybrzeżną w celu reagowania na niespodziewane incydenty rybackie na Morzu Południowochińskim, wspólne akcje ratownicze na morzu, współpraca wywiadowcza przeciwko wrogim siłom oraz wspólne patrole morskie na Zatoce Tonkińskiej. Chiny zwiększyły import durianów z Wietnamu, ale ostatnie działania przeciwko temu partnerstwu mogą być na niepewnym gruncie. W tym miesiącu chińscy celnicy wstrzymali przesyłki od trzydziestu trzech wietnamskich dostawców durianów, powołując się na obawy o jakość w pośpiechu do wejścia na rynek. Chociaż Chiny są zadowolone z produkcji owoców podobnych do durianów w Wietnamie, dążą do kontroli nad znacznie bardziej kluczowymi sektorami. Chiny próbowały zalać globalny rynek zaniżoną ceną stali, sprzedając stal za niższą cenę niż koszt jej produkcji. Strategia Chin wynika z ich słabości ekonomicznej, gdyż sektor budowlany nie okazał się tak silny po pandemii Coronavirus Disease dziewiętnaście, jak zakładano. Chińscy producenci stali wyprodukowali więcej produktu niż wymagał rynek. Ta nadprodukcja tylko pogłębiła istniejący nadmiar produktu w odpowiedzi na cła przedpandemiczne, które pierwsza administracja Trumpa nałożyła na Chiny. Chiny próbowały ominąć opłaty, produkując więcej stali i sprzedając ją taniej. W rezultacie obecnie w Chinach jest ogromna nadwyżka stali. Chiny próbowały wykorzystać nadmiar, zalewając nim głównie Azję Południowo-Wschodnią. Tania stal z Chin grozi długoterminowym uzależnieniem krajów Azji Południowo-Wschodniej, na przykład Wietnamu, od chińskiego importu tego surowca. Stal jest niezbędna dla niemal każdego sektora gospodarki narodowej. Projekty budowlane wymagają stali, ale jej cena wpływa bezpośrednio lub pośrednio na cenę wszystkich towarów konsumpcyjnych. To też kluczowa gałąź dla obronności kraju. Gdyby przemysł stalowy Wietnamu wpadł pod wpływ Chin, miałby naprawdę ciężko z budową statków, które są mu potrzebne do kolejnego starcia z Chinami, na przykład o prawa w Morzu Południowochińskim. Wietnam walczy z chińskim zalewem stali. W grudniu dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku nałożył cło antydumpingowe na zimnowalcowaną stal z Chin. Opłata ta była odpowiedzią na trzydziestojednomiliardowy deficyt handlu stalą z Chinami w pierwszych jedenastu miesiącach dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. W czerwcu dwudziestego czwartego roku Wietnam rozpoczął śledztwo antydumpingowe dotyczące produktów stalowych pochodzących z Chin i Korei Południowej. Było to kolejne dowodem na to, że Wietnam jest krajem mniej skłonnym do tolerowania typowych taktyk Chin. Wietnam wyróżnia się na tle innych krajów rejonu Morza Południowochińskiego. Ma on stałą historię stawiania czoła swojemu potężniejszemu północnemu sąsiadowi, często ryzykując dużo, a reżim w Pekinie preferuje zastraszanie i prowadzenie swoich spraw w cieniu. Utrzymuje swoją pozycję za pomocą taktyki krojenia salami i operacji w szarej strefie, gdzie ma przytłaczającą przewagę siły lub psychologiczną. Ale kiedy światło dzienne pada na jego operację, reaguje inaczej. Jak pokazał konflikt w dwa tysiące czternastym, chiński rząd nienawidzi, kiedy zostaje wplątany w długotrwały i głośny spór. Pekin jest bardzo ostrożny. Gdy ryzyko dużych kosztów jest wysokie, firma zazwyczaj się wycofuje, jak w dwa tysiące czternastym roku roku.
Wietnam był niezwykle świadomy tego faktu w porównaniu do innych sąsiadów Chin i działał odpowiednio. Wietnam nie zdołał powstrzymać Chin przed zajęciem Paraceli czy większości Spratly, ale zawsze demonstrował gotowość do walki. Czasami to wystarczy, aby przestraszyć oprawcę. Co sądzisz o dalszym rozwoju napiętych stosunków chińsko-wietnamskich? Nie zapomnij dać nam znać w komentarzach. Pamiętaj też, aby kliknąć przycisk Lubię to i subskrybować, aby otrzymywać więcej analiz wojskowych od ekspertów wojskowych.